Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko. Powoli zmierzamy już do zakończenia okresu rozbicia dzielnicowego, a dziś omówimy pierwszą część panowania w Krakowie Leszka II Czarnego. Leszek Czarny zasiadł na krakowskim tronie bez większych problemów jeszcze w 1279 roku, choć prawdopodobnie musiało dojść do formalnej elekcji przez małopolskich możnych. Do swej sieradzko-łęczyckiej domeny przyłączył więc ziemię krakowską i sandomierską. Problem pojawił się w rok później, kiedy to na Lubelszczyznę najechał książę halicki Lew, wspierany przez Tatarów i Jaćwingów. Wśród historyków nie ma konsensusu, czy była to zwykła wyprawa łupieska, czy też może Lew zamierzał zdobyć zbrojnie krakowski tron. Miał do tego bowiem dość chwiejne roszczenia, będąc po kądzieli potomkiem Bolesława Krzywoustego. Najeźdźcy rozpoczęli oblężenie Sandomierza, jednak miasto oparło się przeciwnikom, dając Leszkowi Czarnemu cenny czas na zebranie sił. Ostatecznie siły małopolskie pokonały wroga w bitwie pod Goźlicami, zmuszając je do odwrotu. Leszek nie ograniczył się jednak tylko do defensywy i sam dokonał kontrrajdu na Ruś, łupiąc tereny aż pod Lwów. Tym samym bezpośrednie zagrożenie jego władzy w Małopolsce zostało zażegnane. Krakowskiego tronu pożądał także najpotężniejszy spośród śląskich Piastów, a więc Henryk IV Probus. Jego ambicje wybiegały jednak dużo dalej, bowiem liczył on na otrzymanie z rąk swego nowego sojusznika, Rudolfa I, korony. Dominacja Probusa w regionie niepokoiła jednak innych książąt. Synowie zmarłego Bolesława Rogatki, a więc Henryk Brzuchaty, Bolko Surowy i Bernard Zwinny, sprzymierzyli się z Brandenburczykami i w roku 1280 najechali wspólnie na ziemię wrocławską. Henryk IV odparł ich z dużym trudem, po czym dokonał niewielkiego kontrrajdu na księstwo jaworskie. W rok później Bolko Surowy wydzielił młodszemu bratu Bernardowi własne księstwo z Lwówkiem Śląskim. Książę wrocławski umocnił swój sojusz z Władysławem Opolskim, biorąc jego córkę Konstancję za żonę. Książę Raciborsko-Opolski obiecał przy tym wspierać starania Henryka o koronę. Książęta wyruszyli jeszcze w 1280 roku na dwór króla Niemiec w Wiedniu, gdzie złożyli Rudolfowi Habsburgowi hołd lenny.
Tymczasem z zagranicznych studiów powrócił do Ścinawy Konrad Garbaty, domagając się od Henryka Probusa zakończenia jego tymczasowych rządów. Ten jednak odmówił zwrócenia krewniakowi księstwa, zatrzymując je dla siebie. W roku 1281 lub 1282 zmarł Władysław Opolski, który poza Bolkiem Opolskim pozostawił jeszcze trzech synów: Mieszka, Kazimierza i małoletniego Przemysła. Bolko i Kazimierz objęli wspólne rządy w księstwie opolskim, zaś Mieszko i Przemysł otrzymali własną dzielnicę na ziemi cieszyńskiej i raciborskiej. Na Mazowszu nasileniu ulegał konflikt pomiędzy braćmi Bolesławem i Konradem. W roku 1281 Bolesław Płocki, wspierany przez Władysława Łokietka, najechał na ziemię brata, ograbiając przy okazji jego żonę i córkę. Tymczasem Konrad Czerski zamierzał rozszerzyć swe terytorium na południe kosztem Leszka Czarnego. W roku 1282 wojska mazowieckie tymczasowo zajęły Radom i Sandomierz, jednak ostatecznie wyprawa zakończyła się niepowodzeniem. W wyniku konfliktu zawiązały się dwa regionalne sojusze: Bolesława Płockiego, Leszka Czarnego i Władysława Łokietka z jednej strony oraz Konrada Czerskiego i Rusinów z drugiej. Jeszcze tego samego roku wojska czersko-ruskie najechały na księstwo płockie, pustosząc między innymi Gostynin. W odpowiedzi Leszek Czarny najechał na halickie pogranicze. Zaistniałe zamieszanie wykorzystali także pogańscy Jaćwingowie, którzy przez dekady walk z Polakami, Krzyżakami i Rusinami stali się prawdziwymi mistrzami walki podjazdowej. Spustoszyli oni Lubelszczyznę, jednak ich łupieżczy pochód zatrzymał w bitwie pod Łopiennikiem Leszek Czarny. Doświadczony w walkach z pogańskimi Bałtami książę ruszył za nimi w pościg, niszcząc wroga w krwawej bitwie nad rzeką Narwią. Klęska przyczyniła się do całkowitego upadku ludu Jaćwingów. Ich plemiona zostały zdziesiątkowane i resztki ludności znalazły schronienie u Litwinów. Wyludniona Jaćwież została zaś podzielona pomiędzy strefy wpływów polskich, krzyżackich i litewskich. Klęska Jaćwingów sprowokowała jeszcze w 1282 roku rajd ich litewskich pobratymców na ziemię sandomierską. Zmarł bowiem wielki książę litewski Trojden i jego następca Dowmund nie dbał o zawarty przez jego poprzednika sojusz z Bolesławem Płockim. Leszek Czarny raz jeszcze pokonał wroga, zwyciężając w bitwie pod Rowinami.
W roku 1281 Henryk Probus zaprosił swych sąsiadów, a więc Henryka Głogowskiego, Przemysła II i Henryka Brzuchatego, na zjazd do Sądowla celem normalizacji stosunków. Był to jednak podstęp, bowiem nakazał on swych gości pojmać. W tym nawet swych niedawnych sojuszników, a więc Przemysła i Henryka Głogowskiego, którzy 4 lata wcześniej ruszyli uwięzionemu Probusowi z odsieczą. Na pomoc księciu Wielkopolski ruszyli jego sojusznicy, a więc książę gdański Mściwój II i Leszek Czarny. Nie zdołali oni jednak go uwolnić i wyprawa zakończyła się jedynie złupieniem ziemi wrocławskiej. Ambitny książę wymusił na Przemyśle II zrzeczenia się strategicznie położonej ziemi rudzkiej, która zapewniała mu bezpośredni dostęp do Małopolski i Krakowa. Z kolei na księciu Głogowskim i Legnickim wymusił on przyrzeczenie pomocy wojskowej na okres 5 lat, co w praktyce oznaczało, iż popadli oni w zależność lenną. Więźniowie zostali oswobodzeni dopiero po spełnieniu tych warunków. Henryk Probus zwrócił także Konradowi Garbatemu księstwo ścinawskie, jednak warunkiem było zaakceptowanie jego zwierzchnictwa. Wkrótce potem podobnie postąpił jego brat Przemko. Henryk IV budował więc coraz silniejszą pozycję, jednak jego głównym celem był Kraków i korona. Mściwój II nie bez powodu przybył uwięzionemu Przemysłowi z odsieczą, bowiem potrzebował on sojusznika. Książę Gdański zdobył bowiem władzę w dużej mierze siłą, odbierając między innymi ziemię swym stryjom. Ci zaś w rewanżu zapisali prawa do nich, a więc między innymi do ziemi białogardzkiej i gniewskiej, zakonowi krzyżackiemu. Roszczenia wysunął także Siemomysł Inowrocławski, czyniąc to w imieniu swej żony Salomei, która była córką stryja Mściwoja, Sambora. Spotykając się w Rzepce w roku 1280, obydwaj władcy się jednak dogadali i w myśl układu Salomea oddaliła swe roszczenia w zamian za przyrzeczenie zwrócenia Siemomysłowi Wyszogrodu po śmierci Mściwoja. Kolejnym problemem księcia gdańskiego był brak męskiego potomstwa. Scementował więc on sojusz z Przemysłem II, zawierając z nim w 1282 roku w Kępnie układ o przeżycie. Książę Wielkopolski miał więc odziedziczyć po jego śmierci Pomorze Gdańskie. Część historyków sądzi jednak, iż zamiast układu o przeżycie mogło to być natychmiastowe przekazanie władzy Przemysłowi, który jednak z szacunku dla Mściwoja pozwolił mu wciąż rządzić w jego imieniu.
Na rzecz tej teorii świadczyć mógł zjazd Przemysła II z pomorskim rycerstwem i możnowładztwem w Nakle w 1284 roku, gdzie oficjalnie uznali oni jego prawa do księstwa gdańskiego. Mściwój zdecydował się ostatecznie na ugodowe rozwiązanie sporu z Krzyżakami, przekazując im w 1283 roku jedynie Gniew oraz kilka posiadłości na Żuławach w zamian za rezygnację do reszty roszczeń po stryjach. Tego samego roku odebrał także zbrojnie Brandenburczykom ziemię sławeńską. Tymczasem, nie godząc się na dochowanie wymuszonego siłą słowa, Przemysł II rozpoczął walkę z Henrykiem Probusem, odzyskując jeszcze w 1283 roku ziemię rudzką. Jednakże w rok później sprzyjający księciu wrocławskiemu możnowładczy Ród Zarębów zawiązał przeciwko niemu spisek, wydając Henrykowi Kalisz i Rudę. Wojska wielkopolskie rozpoczęły wkrótce oblężenie Kalisza, jednak wobec niechętnej postawy rycerstwa Przemysł zmuszony był do pertraktacji. W wyniku rozmów odzyskał on Kalisz, jednak Henryk Probus zachował ziemię rudzką, a także nowo zbudowany zamek w Ołoboku. Okej, także to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i wszystkim wam życzę wszystkiego najlepszego w nadchodzącym 2017 roku.